Witajcie, tutaj Lubsok vel Soundwave, a to kolejna recenzja z cyklu tych nie do końca na serio. Na początek trzeba wyjaśnić taką sprawę, że to miała być recenzja twarzą w twarz, ale fakty są takie, że jest cholernie gorąco, a ja jestem leniwa dupa i nie chciało mi się, kurczę, od... no wiecie, nie chciało mi się przygotowywać mojego studia i w ogóle. Dlatego tak, nawet lokalizacja jest zupełnie inna. Tak, nie chciało mi się przenosić nawet kurwa z pokoju. No cóż, więc tak jak wspomniałem, jest cholernie gorąco. Dlatego na ochłodzenie kurwa klimatu zrecenzuję set, który kojarzy się z zimą, tak? Ma śnieżne motywy. A jest to set z Lego Hero Factory, który się nazywa... Kurwa. No właśnie, nawet nie wiem, co to jest. Powinienem się przygotować przed recenzją. To był chyba Frost Beast. Wiecie co? Czekajcie, robię szybki research w laptopie. Tak, miałem rację, to jest Frost Beast. No dobra. Został on wydany w roku dwa tysiące... Hmm, kurwa. No i znowu zapomniałem. Chyba w dwa tysiące trzynastym... Tak, w dwa tysiące trzynastym, bo w czternastym był ostatni rok Hero Factory, a w piętnastym Bionicle. Wróciłoby rok później zniknąć. Tak, czyli jest to set z dwa tysiące trzynastego roku. To była linia chyba Brain Invaders. Chyba, no właśnie. Chyba jednak trzeba robić research. No nic. W każdym razie była to tam taka seria, że takie mózgi opanowywały zwierzęta i one atakowały miasta różne, zaatakowali siedzibę Hero Factory. Zostali pokonani, ale okazało się, że w podziemiach jest jeszcze mnóstwo takich tych, tych ziomków. Zaraz do tego przejdę. Ale oczywiście to był cliffhanger, który nigdy nie został rozwiązany, tak jak zresztą poprzedni cliffhanger w Hero Factory i następny cliffhanger w Hero Factory. Nie dziwię, że ta seria się skończyła, skoro każdy kolejny rok to był taki soft reboot. No nic. Wygląda to sympatycznie nawet. Pozowalność ma oczywiście standardową, nie będę się powtarzał pierdyliard razy. Ale co ciekawe, ma dodatkowe punkty artykulacji, ponieważ może poruszać naramiennikami, tak, które są na stawach kulkowych. Kurwa. Mają one taki fajny w, w, w zimowy motyw. Znaczy zimowy, taki jakoś to tam z zimą się kojarzy. To samo ma na klacie, odpadło mi. No ta, tak, to, taki śnieżny motyw. Ten ziomek trochę kojarzy się z Yeti. Tak. Ma tutaj takie kolce też, ale czemu są czerwone niektóre, a inne białe, to nie wiem, chcieli go urozmaicić kolorystycznie czy co. Zajebista jest ta część, bardzo mi się podoba. Wiecie, tak, to wygląda, jak było zrobione z lodu, taki kurwa, taka maczeta. Wygląda trochę jak First Blade z serialu Supernatural, nie z tego świata. Bardzo fajna rzecz. Tutaj kolejny, o kurde, takie coś, to, to wiecznie odpada.
Co my tu jeszcze mamy? O, ma tą zajebiście potężną piąchę. Może o tak, kurwa, wszystko odpada. Czekajcie. W ogóle ten set może być trochę zakurzony, nie wiem, czy to widać. Po prostu, jak już wspomniałem, jestem leniwy, jest gorąco, nie chciało mi się go nawet wyczyścić, ale i pieprzyć to. O, widzicie, taka piącha, kurwa. I tutaj przyczepiłem logo Hero Factory, ponieważ w tamtych czasach nawet potwory je dostawały, bo to jakieś kody były w jakiejś gównianej gierce na stronce Hero Factory. Oczywiście odpada. Nie wiem, te części są strasznie kurwa chujowo mocowane. Kiedyś to były tytaniczne zestawy, że się kurwa nie dało ich odczepiać. Na przykład pamiętacie głowy Toamata, w których nie dało się odczepić w ogóle oczu od, od głowy? Kurwa, trzeba było używać obcęgów albo zapraszać Pudziana. No, a tutaj wszystko śmiga aż za lekko. I strasznie jestem zawiedziony faktem, że nie ma pięciu palców, bo gdyby miał pięć, to wiecie, co bym mógł pokazać. A tak to nie mogę. Mogę co najwyżej pokazać coś takiego. Uuu, fan metalu, yo, kurde. Mogę też serapować w razie czego. Drz, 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 drz. Bicy, yo. A tak poza tym to co? Takie coś, żeby przymocować ogon móżdżaka. No, tak to będę nazywał, móżdżak. Mm, jak ten wróg w Ligi Sprawiedliwości. To się nie trzyma, więc jebać to. Yy, no. Więc tak. Najlepszym elementem tego zestawu śnieżnego jest ta zarąbista gęba. To po prostu wygląda świetnie. To muszę przyznać. No bo kurde. Kurde, no to jest pieprzony Yeti. I zobaczcie, jeszcze się uśmiecha. No po prostu to jest, kurwa, nie wiem, zarąbista rzecz, naprawdę. I tutaj takie wyżłobione motywy śnieżne. Yy, trzeba przyznać, że Hero Factory jednak głowy robiło zajebiste, niektóre nawet lepsze niż w Bionicle. A to w ogóle też może trochę wyglądać jak ma maska śnieżnego szamana. Taka wielka, nie? Wiecie. Fajna sprawa. Ojeny, kurwa, ale gorąco. Tutaj mamy o! Właśnie tego móżdżaka, tego robala, co kontroluje bestię. Jest on w kolorze takiego cukierka lodowego. Plus ma czerwone oczy, te kurwa wypustki jakieś i tu też jest czerwony. Gumowa rzecz zarąbista w ogóle. Tutaj nie wiem, czy to widać, ale są zajebiste detale takie właśnie. Tak, poza kurzem widać tutaj też zajebiste detale, jakie ma mózg. Kurczę, no zajebista sprawa, kurde. Takie tam kolekcjonerskie stworki, tak? Łażące sobie. Mam tego jeszcze trochę. Sta... Jeszcze chociażby z Aquagona czy, czy, czy Skaroksa. No, tych imiona pamiętam.
I łeb, który jest kompletnie kurwa niczym, no bo popatrzcie, z tej strony nie ma ryja, tutaj w ogóle nie ma ryja, nie, nie, to, to ta gęba nie ma ryja. Kurwa, to jest dopiero creepy, co nie? Zwłaszcza, że bohaterowie Hero Factory z tego roku mieli taką samą. Więc wyobraźcie sobie, wraca do domu po ciężkiej robocie, tak, pokonywaniu potworów. Zdejmuje kurwa swój hełm bojowy, wizor i co? I taki ryj pokazuje. Ja pierdolę. Co to kurwa jest? To, to nie ma oczu, to nie ma ust, to nie ma nosa. To jest jakiś pojebany pomysł. Wczepię z powrotem ryj. He, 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 kurwa. No! I oto tak, Frost Beast w całej swojej kurwa okazałości. O, no tak, tutaj też są punkty artykulacji. Jakieś zajebiste naramienniki, tak żeby, żeby Frost Beast wyglądał jak taki kurwa śnieżny koksu. Koksu taki pieprzony, kurwa, śnieżny kozak, no. Może czas na jakieś porównania, żeby było zarąbiście. Proszę bardzo, dla porównania śnieżny Slizer, żeby przywrócić klimat zimy. Zajebiście wygląda. Razem wyglądają kurwa zajebiście, no. Kurczę, Slizery, to były czasy. Ja pierdzielę. Teraz, nie, teraz to już nie to samo. Jeszcze dam innego śnieżnego. O, proszę bardzo. Dobra, żartowałem. I na koniec porównam go sobie z Megatronem z trzeciej części Transformers, bo mogę. Patrzcie, jaki niski. Dorasta mu ledwo do wiadomo czego. Dobra. Także tak, to jest zajebisty Frost Beast. Dobra, kurwa, no. Chyba większość z was wie, co to jest Guilty Pleasure. Yy, właśnie Frost Beast to jest taki guilty pleasure. Niby niczym się nie wyróżnia, tak standardowy, o, wzięli sobie motyw śnieżnego potwora, zadowoleni koszą kasiorę, tak? Lego sobie kosi na tym kasę, ale no kurwa, trzeba przyznać, że to nieźle wygląda, nie? Taki, taki śnieżny wojownik zajebisty, kurwa. Na ciepłe dni w sam raz, jak się zaczniecie nim bawić, to się kurwa od razu poczujecie, jakbyście byli na Antarktydzie jakiejś albo coś takiego. Także no, kozak, kurwa. Eee, co ja mogę powiedzieć? Chyba to jest, jeśli chodzi o Brain Invaders, tak? Czy Brain Attack, to owszem, było dużo setów chujowych, było dużo setów bardzo dobrych. Yy, dobra, bez przesady było parę setów dobrych. Tego bym gdzieś umiejscowił, ja bym nazwał Frostbeasta niezłym setem, tak? Yy, taki tam potworek zajebiście się... Kurwa, dobra, jest nijaki. No, kurwa. Choć, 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 yy, jak na tle Hero Factory... Nie, dobra, nie będę na siłę słodził, jest nijaki i tyle. Cóż, i to by było wszystko w tej recenzji. No i cóż mogę powiedzieć, moi drodzy widzowie. Trzymajcie się.